Aha, to pokaż stopy.
Jesteś jebnięta.
Pokaż stopy!
Jesteś jebnięta.
Ja pierdolę.
No pokaż stopy, ja pierdolę!
Jesteś jebnięta.
O, to pokaż stopy.
Jesteś jebnięta.
Aha, to pokaż stopy.
A nie będziesz jebnięta, jak ci pokażę stopy?
No jak pokażesz, to nie. Ale w keczupie i w musztardzie.
To chuj ci w dupę.
No aha, ale ja chcę stopy w dupę, okej?
To chcesz stopy w dupę? To mogę ci włożyć stopę w dupę, no.
Tak, ale takie keczupowe i pomieszane z musztardą, okej?
No to mogę ci włożyć stopę w dupę.
No ale ma być z keczupem.
A z majonezem może być?
To z ketchupem też.
Tak.
Mhm.
A z sosem barbecue?
Tak.
A z so sosem sojowym?
A wyślesz mi stopy, <laughs> wyślesz mi stopy w płynie do mycia?
A z tabasco co ci kurwa przegrzeje dupę?
<laughs>
<laughs> Jesteś pierdolnięta.
Pokaż stopy. Pokaż stopy.
Udaj się, udaj się do psychologa, ty pojebusko.
Ale pokaż stopy.